Cześć, witam Was w kolejnym odcinku formatu Tydzień na Orbicie, w którym opowiadam o książkach, które czytam w mijającym tygodniu. I będą to trzy tytuły. Chyba teraz na ten moment nie mam dla Was jakichś za bardzo ogłoszeń, więc mogę od razu, od razu do tych tytułów przejść. Zaczynam od Babiego Lata Marty Dzido. Możecie być zaskoczeni i zaskoczone, że mam już tę książkę, ponieważ ona wychodzi dopiero w drugiej połowie września, więc też czuję, że może nie do końca ma sens opowiadać Wam o niej szerzej już teraz, bo zdążycie od niej pewnie trzy razy zapomnieć i dopiero wtedy aktywizuje się ona w Waszych głowach. To, co mogę powiedzieć o niej już jakby w ramach takiej zapowiedzi, to to, że jest to zbiór opowiadań dotyczących kobiecości, ale kobiecości zestawionej z poczuciem frustracji, wściekłości, dużo jest tu właśnie złości, ale złości, która pomaga też przepracowywać systemową przemoc, której ofiarami padają kobiety. Jest tu dużo o samotności, jest tu o dojrzałej seksualności, o tym, w jaki sposób radzimy sobie z własnymi ciałami, kiedy one też podlegają zmianom w czasie, w jaki sposób też chcemy zachować tę młodość, a może chcemy korzystać z naszej dojrzałości. Nie wszystko w, tych, w tym zbiorze mi się jakoś mocno podobało. Czasami czuję, że metaforyka trochę jest już za daleko posunięta, ale to jest kwestia po prostu też, wiecie, gustu, percepcji. Natomiast same tematy czuję, że są bardzo, bardzo ciekawe i fajnie, że też powstaje w Polsce i po polsku taka proza, bo to są tematy, które nie są aż tak do, mocno wyeksploatowane. Cieszę się, że Marta Dzido właśnie bierze się za tę, tę działkę literacką. Następnie, to jest też zapowiedź, ale to jest już bliżej, bo czternastego sierpnia, Skóra po dziadku Mateusza Pakuły. Wiem, że wielu i, wielu i wiele z Was wyczekuje na tę nowość. Ja czułam się bardzo podekscytowana, kiedy zobaczyłam tę książkę w swojej skrzynce pocztowej. To, co mnie bardzo zaskoczyło, to to, że ona jest cieniutka. Myślałam, że to będzie jakieś, wiecie, potężne tomiszcze. Tym bardziej, że temat jest takiej wagi cięższej. Jest tutaj mowa o tytułowym dziadku. Zaczyna się od odziedziczonej, skórzanej kurtki, tudzież płaszcza, który wisi wciąż w szafie Mateusza Pakuły. Dziadek jest uwikłany w trudną historię Kielecczyzny. Był osadzony w areszcie, tudzież w więzieniu, w takiej prawdziwej mordowni i został stamtąd wysupłany dzięki, dzięki pomocy ogarniętej przez swoją matkę. I w tej historii odbija się też kwestia antysemityzmu, tego, w jaki sposób Kielce i kieleckie okolice, okolice Kielca podchodziły do społeczności żydowskiej i jak w wyniku pogromu kieleckiego ta resztka, która ocalała z obozów zagłady, też została częściowo zamordowana, a częściowo okaleczona w takim brutalnym ataku. I Pakuła zastanawia się też, jakie są źródła tej przemocy, ale może mniej nawet źródła, tylko o tym, jak jak blisko jest ta przemoc, jak jakby łatwo jest ją rozpalić, jak jakby wystarczy jakaś drobna plotka, która gdzieś po prostu roznieca, roznieca pożar. Książka też jest bardzo ciekawa formalnie, myślę, że to warto powiedzieć, bo tutaj są też fragmenty takie bardziej poetyckie, są tu cytowane fragmenty dramatów, których, których Pakuła odnosił się do członków swojej rodziny. Jest to też proza mocno autobiograficzna, więc jest tak nasycona też różnymi emocjami autora, ale on nie dominuje, nie stara się tak jakby narzucić własnej narracji o swoich emocjach na to, ale widać, że jest też obecny i to jest dla mnie okej, bo jest też jakby to, to w porządku wyważone. To, co chciałabym też zaadresować, to to, że mam poczucie, że ta książka jest bardzo taka y, urywkowa i zastanawiam się, na ile to jest kwestia też jakiegoś tempa, w którym miała zostać wydana, y, na ile dobrze by jej zrobiło, gdyby poświęcić na sam proces pisania dużo więcej czasu. Nie mam poczucia, że ona nie jest przemyślana, ani nie, że nie wyrasta z jakiegoś szerszego researchu na temat zarówno historii ogólnie tego regionu, jak i historii rodzinnych. Natomiast y, wydaje mi się, że pewne wątki jakoś tak się urywają, rozmywają, a szkoda, że w sumie nie są tak jakoś dopinane. Nie chodzi mi o taki rodzaj dosłowności, że wszystko musi być, wiecie, jak po prostu łopatą wy, wykopane, e, ale że z drugiej strony właśnie mm, wydaje się momentami bardziej szkicowe, e, więc to jest powiedzmy coś, co, na co, na co zwróciłam uwagę powiedzmy po stronie negatywów. Natomiast wciąż czuję, że wrażliwość Pakuły to jest coś niesamowitego, więc sprawiło mi przyjemność obcowanie z tym kolejnym jego literackim dziełem. I wstępnie już zaprosiłam go do Orbity Literackiej. Jeszcze nie ustaliliśmy konkretnego terminu nagrania, ale jestem bardzo podekscytowana, bo to było zawsze moje wielkie marzenie, żeby, żeby Mateusza w Orbicie ugościć. A na koniec jeszcze zbiór opowiadań Fradl Sztok z wydawnictwa Fame Art. To jest, są Białe futra i inne opowiadania. Jest to książka, na której okładce widnieje taka buńczuczna zapowiedź, że jest to styl Virginia Woolf i wrażliwość Sylwii Plath albo coś w tym rodzaju. I przyznaję, że trochę bałam się sięgnąć po tę książkę z racji tego, że jest to bardzo jakby mocna obietnica i na ile to w ogóle w jakikolwiek sposób się zrealizuje. I też książka została napisana w, na początku dwudziestego wieku i dopiero teraz jakby ukazuje się w Polsce w wersji też yy, przetłumaczonej. Fradl ma korzenie galicyjskie, yy, mieszkała w Stanach i jakby te opowiadania dotyczą też tego doświadczenia, zarówno yy, wiosek na Galicji, w Galicji, jak i bycia w Nowym Jorku i tego, jak Nowy Jork jest przytłaczający, jak niektórzy Żydzi porzucają swoją wiarę, wszystkie takie rygory, które się wiążą z ich systemem wierzeń, na rzecz bycia takimi prawie gojami, bo czasami się nie da, jakby też jakby tak przepracować tego emocjonalnie, a czasami właśnie uciekają w tę wiarę, dlatego że rzeczywistość wydaje im się na tyle intensywna i na tyle przerażająca, że to właśnie Bóg staje się dla nich jakimś mocnym oparciem.
Dużo jest tutaj historii kobiecych i te kobiety żyją jakby w jeszcze gorszej sytuacji niż mężczyźni. O ile mężczyźni są jakimiś drobnymi ciułaczami i próbują znaleźć dla siebie jakieś, jakieś, jakąś pracę, jakiś sens życia, to kobiety mają mniejsze poletko, na którym są w stanie zrobić cokolwiek, ale też nie chcę być niesprawiedliwa, w sensie jedni i drudzy mają naprawdę, naprawdę ciężko i że te rygory jeszcze dodatkowo dokładają im tego, i tego, im tego ciężaru, ale z drugiej strony jednocześnie rygory dają im też jakieś poczucie bezpieczeństwa, poczucie sensu, wyrasta też to ze siły społeczności, więc to ma swoje dobre i złe strony i Fradl też nie zabiera jakoś tak jednoznacznie opinii, nie zabiera jednoznacznie głosu, nie opowiada się za żadną z tych, za żadnym z tych scenariuszy, czy to jest jakby dobre, czy złe, po prostu bardziej to portretuje. Zwracam też uwagę na styl, bo to są opowiadania, takie miniaturki z przemieszane właśnie Nowy Jork i Galicja i są rysowane takimi bardzo delikatnymi barwami. Są o takich emocjach, które nie mają jakby, nie grają pierwszych skrzypiec, tylko często są gdzieś na marginesach, związane z zawstydzeniem, związane z tym, jakie mamy oczekiwania wobec rzeczywistości, jak to się czasami rozjeżdża. Jest piękna historia krawca, który jest takim kreatorem mody, który tęskni za tym, żeby zrealizować swój idealny projekt. Mamy kobiety, które też tęsknią za na przykład koleją, czy przyjedzie tam jakiś narzeczony. Więc, więc tak, więc ta książka sprawiła mi paradoksalnie dużo, dużo przyjemności z racji tego właśnie, jak jest skonstruowana i w jaki sposób, w sensie, czy z jednej strony fabularnie, bo w sumie zaczęłam mówić o konstrukcji fabularnej, a zaczęłam, a przeszłam od razu do, do tych emocji. Konstrukcyjnie y, czuję, że to są bardzo takie wycyzelowane opowiadania, ale są zaskakujące puenty, czasami urywa się pewna myśl i zostawia nas w takim uczuciu oniemienia, więc czuję, że to jest coś na pewno warte docenienia, przynajmniej ja to na pewno doceniałam. Koniec końców czuję, że to jest dosyć mocno przeoczony zbiór opowiadań, a myślę, że może też Was jakoś zachwycić swoją, swoją taką delikatnością formalną i emocjonalną. I to w sumie tyle na dzisiaj. Zapraszam Was na kolejny odcinek za tydzień, a w międzyczasie w sobotę na YouTubie pojawi się rozmowa z Kamilem Rekoszem, czyli twórcą okładek wielu kochanych przez nas, przeze mnie na pewno książek. I tak, to będzie w sobotę rano. Jeżeli ktoś nie będzie mógł się doczekać, to może posłuchać tego dzień wcześniej na antenie Radia Kapitał o siedemnastej. Ale jeżeli nie macie czasu o tej konkretnej porze, no to od soboty rano będzie dostępne wtedy tylko, kiedy zapragniecie tego słuchać. Dzięki wielkie i do usłyszenia.